W tym roku, tak jak co roku, standardowo zupełnie olałem Złote Globy, bo to nagrody o zerowej wartości i prestiżu, więc szczerze mówiąc nawet nie wiem, kto tam co dostał, no bo co to za różnica. Ale to jest bardzo dobry rok dla tego rozdania, bo wreszcie po tylu latach tego cyrku środowisko Hollywood zorientowało się, że trochę słabo, jeśli bierzemy pod uwagę nagrody przyznawane przez grupę leśnych dziadków, nadając im jakiekolwiek znaczenie i udając, że wszystko jest okej, no bo co roku mamy fajną galę. Znani aktorzy rozpoczęli otwartą krytykę i nawołują do bojkotu imprezy. N B C anulowało przyszłoroczną transmisję, Netflix i Amazon postanowiły zerwać jakiekolwiek biznesowe relacje z Globami, a na przykład Tom Cruise ogłosił, że odsyła swoje trzy zdobyte Złote Globy. Krytykuje się głównie brak czarnoskórych członków wśród gremium przyznającego nagrodę, co, wierzcie mi, jest naprawdę mocnym spłyceniem problemu. No ale wiecie, dzięki temu gwiazdy mogą wyjść na bardzo progresywne i tolerancyjne osoby, co dobrze im robi na wizerunek, niezależnie od tego, czy faktycznie mają dobre intencje, a mogą mieć. Żeby wam jednak nakreślić, co jest grane, potrzebujemy nieco szerszego kontekstu. Wobec tego pozwólcie, że wam to wytłumaczę. Obiecuję, że nie będzie długo. Oto co jest nie tak ze Złotymi Globami. Gremium, które przyznaje Złote Globy, to Hollywoodzkie Stowarzyszenie Prasy Zagranicznej, Hollywood Foreign Press Association, czyli osiemdziesięcioro siedmioro stacjonujących w Los Angeles korespondentów zagranicznych mediów z całego świata. Oficjalna strona podaje około dziewięćdziesięciu członków, więc stamtąd się konkretnej liczby nie dowiecie, ale prasa zgodnie podaje właśnie liczbę osiemdziesiąt siedem. Są to głównie niemłodzi, w ogromnej większości biali dziennikarze i faktycznie nie ma tam absolutnie nikogo czarnoskórego, zajmujący się pisaniem o Hollywood do swoich lokalnych magazynów. W tym, jak podaje Los Angeles Times, na przykład była Miss Universe, rosyjski kulturysta filmowiec oraz pewien Fin, który ma na koncie dwie książki oraz D V D o chińskiej sztuce czytania z twarzy. Wszyscy oczywiście przyspawani do stołków, bo członkostwo w H F P E daje masę wymiernych profitów, przede wszystkim finansowych, mimo że oficjalnie jest to organizacja non-profit zwolniona z podatku. Mimo to, choć tego oczywiście nikt nie udowodnił oficjalnie, wiele źródeł mówi dość zgodnie, że członkowie H F P A regularnie przyjmowali drogie prezenty czy pieniężne wynagrodzenie od producentów i wytwórni, których filmy potem konkurowały o nagrodę. Mało tego, niektórzy nawet te drogie prezenty albo wejściówki na samą galę sprzedawali online. Wszystko rzecz jasna odbywało się po cichu, a żeby czasem nic nie wyszło na jaw, organizacja starała się jak najbardziej unikać przyjmowania kogokolwiek nowego, nawet jeśli taka osoba spełniała postawione wymagania. A jeśli już mieli kogoś przyjąć, no to najlepiej kogoś, kto wydawał się niegroźny. Norweska dziennikarka Kjersti Fla nie została dopuszczona do H F P A, przepraszam za rym, twierdząc, że inni norwescy członkowie nie chcieli konkurencji przy nagradzaniu filmów czy relacjonowaniu imprezy. Fla nawet pozwała H F P A o niesprawiedliwy i nieuczciwy proces rekrutacji Ale no nie było jak tego udowodnić, więc przegrała. Organizacja sama sobie wybiera członków i nikt nic z tym nie zrobi. A historii takich jak ta dziennikarzy, którym odmówiono członkostwa bez podania konkretnego powodu, bo nie, jest cała masa. No i w sumie trudno się dziwić, no bo jeśli podobno członkowie mogą regularnie liczyć na różne profity, no to szkoda je tak dzielić niepotrzebnie na więcej osób, prawda? W tym roku na przykład okazało się, że część gremium została zaproszona przez twórców serialu Emily in Paris do stolicy Francji, czyli nawiasem mówiąc o ironio płacił Netflix, gdzie potraktowano ich jak królów, rezerwując najlepsze hotele i dbając o wszelkie wygody. No i dziwnym trafem serial ten znalazł się w gronie nominowanych, mimo fatalnych recenzji. Najgłośniejszą taką kontrowersją była jednak ta związana z nominacjami dla The Tourist i Burlesque w dwa tysiące dziesiątym roku. Oba filmy raczej nie były pieszczochami sezonu nagrodowego, a mimo to pojawiły się w nominacjach. Potem wyszło na jaw, że dystrybutor obu filmów, Sony, zadbał o luksusowy wypad do Las Vegas dla członków H F P A, ze wszelkimi wygodami i prywatnym koncertem Cher. Nic nielegalnego oczywiście, ot po prostu niezobowiązujący wyraz sympatii dla bezstronnych dziennikarzy. No dobra, zatem jeśli jest to taki szemrany interes, to czemu ludzie kojarzą i liczą się z tą nagrodą? Ano, siła Złotych Globów to wyłącznie sama ceremonia. Jako że te nagrody nie mają żadnego prestiżu wynikającego z tego, kto je przyznaje, ani większego znaczenia dla samych ludzi kina czy telewizji, ceremonia zawsze była traktowana jak dobra impreza, na którą można sobie pójść i co najważniejsze, napić się na koszt organizatora. Co oznacza, że telewizja transmitująca galę zawsze miała kogo i co pokazywać, bo gwiazdy zwykle chętnie wpadały na to rozdanie. Cała gala zresztą zawsze była luźniejsza niż na przykład podkreślający swój prestiż Oscary, a przez to też przyjemniejsza do oglądania. Do tego co roku mamy masę kategorii z tym słynnym podziałem na pozycje dramatyczne i komediowe, co oczywiście pomnaża liczbę gwiazd i produkcji, które zawsze coś tam dostaną. Swoją robotę zrobiły też oczywiście dobrze znane otwierające monologi Rickiego Gervaisa czy Tiny Fey i Amy Poehler, gdzie prowadzący często nie, pie- nie bawili się w tańcu, ostro żartując nawet z samych globów i tego, jak łatwo przekupić gremium przyznające tę nagrodę.
And I'd like to quash this ridiculous rumour going round that the only reason The Tourist was nominated was so the Hollywood Foreign Press could hang out with Johnny Depp and Angelina Jolie. That is, that is rubbish. That is not the only reason. They also accepted bribes.
Zatem oglądało się to jak niezły stand-up. Dlatego też widzowie chętnie ten bałagan na kółkach oglądają co roku. A jeśli widzowie to oglądają, no to wytwórnie chcą się tam pokazywać i w ten sposób reklamować swoje filmy. A najlepiej to też w ogóle dostać tego globa, no bo czy taki widz będzie się przejmował, że jest to nagroda, którą przyznaje niecałe dziewięćdziesiąt praktycznie losowych osób? No nie, nagroda to nagroda, a ekspozycja w mediach to ekspozycja w mediach. A mimo wszystko tego globa wygrać łatwiej niż na przykład Oscara, bo żeby dodać sobie szans na zwycięstwo w nagrodach Akademii, trzeba lobbować u ogromnej liczby akademików, robiąc całą szeroko zakrojoną kampanię. A gdyby ktoś chciał bawić się w przekupstwo, to znaczy <laughs> bezinteresowne miłe gesty, jakiś zegarek czy coś, no to musi się liczyć z przekupywaniem paru tysięcy osób. Bo cała akademia to teraz prawie dziesięć tysięcy ludzi. A na Złotych Globach? No wystarczyło przekonać większą część z tych osiemdziesięciu siedmiu członków H F P A, by dostać tę ekspozycję w mediach. To tyle co nic w porównaniu do Oscarów. I dlatego ten biznes się kręcił, bo w sumie wszyscy na tym korzystali. A najbardziej samo Hollywood Foreign Press Association. No i wiecie, jeśli śledzicie co roku to rozdanie, emocjonujecie się nominacjami czy rozdaniem statuetek, to spoko, wasza sprawa, jak spędzacie wolny czas i gdzie lokujecie swoje emocje. Miejcie jednak na uwadze, że sama ta nagroda w rzeczywistości znaczy przez nieczyste zagrywki kapituły mniej więcej tyle co nagroda Złotego Ziemniaka na wykopkach w Kozich Dupkach. A to, że globy istnieją od dawna w publicznym dyskursie, to kwestia wyłącznie tego dziwnego, ale wciąż działającego układu oraz tego, że stoi za nimi niewielkie grono całkiem przekupnych ludzi. I tak oczywiście już widzą standardowe komentarze pod tytułem: a co z Oscarami? Przecież one też mają dużo na sumieniu. A no mają, oczywiście. Wciąż to głównie konkurs popularności, które studio sfinansuje sobie lepszą kampanię. Wciąż regularnie trafiają się tam wyjątkowo dziwne pominięcia w nominacjach, od czasu do czasu dziwne nominacje, a sama ceremonia to z roku na rok coraz większa męka do oglądania. Ale Akademia przynajmniej się jakoś reformuje, stara się przewietrzyć swój skład, do tego tutaj nie ma opcji, by doszło do jakiejś próby korupcji czy przekrętu, bo zwyczajnie nie dałoby rady przekupić tak wielu osób. Globy z kolei to patologia i dziwne, że aż tyle zajęło, by ktoś w Hollywood zwrócił na to uwagę. I naprawdę nie jest problemem to, że nie ma nikogo czarnoskórego w składzie H F P A. Tak samo jak jakiś czas temu przy okazji hashtaga Oscars So White nie było problemem to, że zabrakło nominowanych czarnoskórych twórców czy aktorów. To nie był problem, to była konsekwencja problemu, jakim było utrzymywanie status quo w postaci gremium Akademii składającego się z ludzi poprzedniej epoki, którzy nie kumali tego, co ciekawego w świecie filmu robi się dziś, którzy nie oglądali filmów młodych, niebiałych reżyserów, nie szanowali specjalnie kina gatunkowego, nie wychodzili poza oglądanie Oscar baitów i tak dalej. Z czasem udało się to towarzystwo zdywersyfikować, odmłodzić i przewietrzyć, no i są tego efekty. Nagle okazało się, że wow, jest całkiem sporo wartościowych rzeczy w świecie filmu, robionych niekoniecznie przez starszych białych facetów. No i podobny problem jest tutaj z globami, aczkolwiek tutaj nie widzę za bardzo możliwości konkretnej zmiany i reformy, co najwyżej lekkie pudrowanie tego trupa, co zresztą Złote Globy już sobie ogłosiły. Dla mnie osobiście te nagrody są po prostu żartem i lepiej moim zdaniem je ignorować, by znalazły się tam, gdzie ich miejsce, na śmietniku historii. Tyle ode mnie, dzięki za uwagę.